Przed nami rocznik 2012, grupa A. Miejsce pierwsze, Nowak Blanka, MGK IKS Dobczyce. Miejsce drugie, Druzgała Milena, MGOKS Dobczyce. Miejsce trzecie, Bajer Natalia, również z MGOKS Dobczyce. Miejsce czwarte, Kubacka Natalia, MGOIKS Dobczyce. Oraz miejsce piąte, Konieczny Karolina, jak się Państwo domyślają, MGOKS Dobczyce. A więc dekoracja rocznik 2012, grupa A. Dziękujemy, nagradzamy brawami zawodniczki i zapraszamy zawodniczki na swoje miejsca.